O szóstej dwadzieścia zostało wykonane zgłoszenie do Komendy Powiatowej Policji w Wejherowie z informacją, że przy stawie w wejherowskim parku znajduje się mężczyzna. Na miejsce zostali skierowani policjanci. Został tutaj potwierdzony zgon tego mężczyzny. Część ciała tego mężczyzny znajdowała się w wodzie. W tej chwili wyjaśniamy okoliczności tego zdarzenia, czy doszło tutaj do nieszczęśliwego wypadku, utonięcia, czy może do jakiejś innej przyczyny. To wszystko będzie wyjaśniane. Dopiero po sekcji zwłok będziemy mogli mówić, co było przyczyną śmierci tego pięćdziesięcio, około pięćdziesięcioletniego mężczyzny.